Witam Cię w cyklu Lektury w pięć minut. Zasubskrybuj, łapka w górę. Ten film może zawierać informacje o treści lektury. Jeśli nie chcesz odbierać sobie przyjemności czytania, wyłącz go teraz. Zostajesz? No to lecimy. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella uważany jest często za utwór futurystyczny. Jednak jego podstawą stały się obserwacje autora związane z rzeczywistością, która kształtowała się w Europie pod koniec lat czterdziestych. Orwell, zaniepokojony rozwojem totalitaryzmów wpływających na losy narodów europejskich, postanowił napisać tekst, który przestrzegałby przed fascynacją społeczeństw taką właśnie drogą polityczną. Warto zatem patrzeć na to dzieło szerzej. Z jednej strony rzeczywiście przedstawia obraz przyszłości, zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę, że Orwell swój tekst pisał w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, a wydał w czterdziestym dziewiątym. Możemy jednak na tę powieść patrzeć również w wymiarze metaforycznym. Traktować ją możemy jako parabolę. Przypowieść o ludziach zniewolonych przez system. To ponadczasowa opowieść o zagrożeniach, jakie niesie ustrój autorytarny dążący do pełnego podporządkowania sobie obywateli, wręcz ubezwłasnowolnienia jednostki, do zniszczenia kultury. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty to utwór, który umieszczamy w kręgu dzieł antyutopijnych, ukazujących rzeczywistość systemów społecznych dążących do zbudowania świata szczęśliwości dla każdego obywatela, jednocześnie dających wyraźny sygnał, że jest to wizja nierealna, prowadząca do całkowitego podporządkowania życia jednostki państwu. Orwellowska rzeczywistość jest przerażająca. To świat, gdzie jednostka całkowicie podlega władzy partii i zmuszona jest przyjąć jej ideologię. Społeczeństwo dniem i nocą jest kontrolowane i inwigilowane. Władza w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku jest dyktaturą bezimiennego wielkiego brata, osoby na poły realnej, na poły mitycznej. To przywódca, który ma wgląd w życie całego społeczeństwa i każdego obywatela indywidualnie, przez rozmieszczone wszędzie na ulicach i w mieszkaniach teleekrany. Akcja utworu rozgrywa się w Londynie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. To główne miasto Oceanii pozostającej w stanie permanentnego konfliktu z sąsiednimi państwami, Eurazją i Wschódazją. Główny bohater Winston Smith jest pracownikiem w Ministerstwie Prawdy, instytucji manipulującej teraźniejszością i przeszłością, historią Oceanii. Na budynku ministerstwa widnieją znaczące napisy. Wojna to pokój, wolność to niewola, ignorancja to siła. Orwellowskie państwo systemowo zakłamuje rzeczywistość. Ministerstwo Pokoju zajmuje się prowadzeniem ciągłych wojen. Ministerstwo Prawdy dba o przekaz propagandowy. Ministerstwo Miłości za pomocą tortur pilnuje porządku w państwie, a Ministerstwo Obfitości systemowo obniża racje żywieniowe społeczeństwu. Smith pisze pamiętnik, mając świadomość przekraczania tym aktem prawa, dokonywania myślozbrodni, która kończyć się może ewaporowaniem, czyli zniknięciem ze świata. Winston na swojej drodze spotyka Julię, dziewczynę, z którą wchodzi w nielegalny romans. Julia nienawidzi partii, ale zachowuje jednak pozory. Para poszukuje kontaktu z organizacją opozycyjną, braterstwem. Mają nadzieję, że znajomość z O'Brienem, członkiem rządzącej partii, pozwoli im na włączenie się w działania antypaństwowe. O'Brien okazuje się być agentem partii. Doprowadza do uwięzienia Winstona i Julii. Poddanie ich torturom ma zmienić ich podejście do Wielkiego Brata i partii. Rok osiemdziesiąty czwarty opisywać ma mechanizmy funkcjonowania władzy totalitarnej. Podkreśla szczególną rolę języka propagandy politycznej nazywanego przez Orwella nowomową. To język przedstawicieli systemu władzy fałszujący rzeczywistość i doprowadzający do zaniku komunikacji społecznej. Jest to sztucznie stworzona konstrukcja, która ma uniemożliwić swobodne porozumiewanie się poprzez ograniczenie słownictwa, zwłaszcza związanego z przejawem emocjonalności człowieka. Ostatecznym etapem rozwoju nowomowy ma być doprowadzenie do sytuacji, kiedy język, którym będą się posługiwali obywatele, stanie się tylko zbiorem nic nieznaczących dźwięków. Państwo ukazane przez Orwella całkowicie podporządkowuje sobie obywateli. Jakiekolwiek formy sprzeciwu nie mają sensu, ponieważ spotyka się to od razu z natychmiastową, brutalną reakcją władzy. Najważniejszą w orwellowskim państwie jest postać Wielkiego Brata. To postać w pewien sposób boska. Jedyny przywódca, wszechwiedzący, nieomylny i mogący całkowicie wpływać na życie społeczne. Wolę Wielkiego Brata wykonuje partia. W jej rękach jest skupiona cała siła sprawcza państwa. Członkowie partii to niewielki krąg zaufanych osób, zaś zwykli obywatele muszą podporządkować się ich działaniom, żyjąc w wydzielonych dzielnicach przypominających slumsy. Ciężko pracują, przedwcześnie umierają, nie doświadczając żadnego szczęścia, gdyż szczęście społeczne wyeliminowane jest z funkcjonowania jednostki w oceanii. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella może być ważną pozycją podczas realizowania tematów dotyczących totalitaryzmu i władzy. To również obraz ukazujący pesymistyczną wizję przyszłości ludzkości, pesymistyczną wizję rozwoju społeczeństwa. W osiemdziesiątym czwartym znajdziemy również temat relacji międzyludzkich, również tych relacji pomiędzy mężczyzną a kobietą. Więcej informacji o tej i innych lekturach znajdziesz na naszym kanale i na naszej platformie kursowej matura na maksa kropka p l. To co? Widzimy się?